Cześć, witam Was w kolejnym unboxingu. Dzisiaj rozpakujemy sobie grę Call of Duty Modern Warfare dwa na Xboxa trzysta sześćdziesiąt. Tak oto wygląda pudełko do gry, które wraz z grą i instrukcją obsługi kosztuje sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Jest to światowy bestseller na Xboxa trzysta sześćdziesiąt. Można im powiedzieć, że każdy, kto lubi tego typu gry, to ta gra akurat powinna znaleźć się na jego półce. Tak oto wygląda tył, ja wam tylko może poczytam, bo akurat nie ma tu tego zbyt dużo. Misje są po brzegi wypełnione emocjami, tak zróżnicowane, by nawet na chwilę nie wkradła się nuda. To była wypowiedź C D Action. Natomiast wypowiedź gry online. Żadna zmiana, żadna znana mi, przepraszam, gry, gra nie oferuje tak dynamicznej i widowiskowej kampanii dla jednego gracza. Najlepiej sprzedająca się gra F P S na świecie. Znakomita gra wieloosobowa powraca wraz z nowym trybem kooperacyjnym Operacje Specjalne. Tak wygląda tył pudełka przedstawiający dwóch żołnierzy jadących na skuterach śnieżnych. Yy, nie wiem, co to jest za broń ogólnie, ja się tam za bardzo nie znam. Na jednym ze zdjęć widzimy też płetwę nurków, na drugim natomiast yy, całą elitę, można by powiedzieć, wojska. Dobra, no to zaczynamy. Oczywiście jak na pudełko od Xboxa przystało, to jest naklejona taka tasiemka, którą trzeba zerwać. No i tak przedstawia się gra w środku. Na pierwszy rzut oka widzimy oczywiście płyta z grą. Płyta jak płyta, ale naprawdę grę polecam. Drugą rzeczą natomiast jest instrukcja do gry. Ja pudełko oczywiście odstawię, bo tu już nie ma nic do oglądania. Yy, to jest oczywiście instrukcja do gry, instrukcja no grubsza od tych, co normalnie są wprowadzane do pudełek Xboxa trzysta sześćdziesiąt. Dokładnie opisane wszystko, co i jak, jak nam celu, wszystkie opcje, statystyki. Nie obejdzie się oczywiście od licencji, no i od krótkiego notatnika. Yy, słuchajcie, ja tutaj mam dla Was taki kod na infinity ward kropka com, aby uzyskać dostęp do ekskluzywnych materiałów. Ja Wam go podam, bo ja go nie potrzebuję. Odpowiednio zbliżę, myślę, to do kamery. Nie wiem, czy wy to, wy to widzicie, czy nie. W każdym bądź razie, yy, dla tego szczęśliwca, który obejrzy pierwszy ten unboxing, yy, ogólnie rzecz biorąc, ja ten kod Wam podam w opisie, yy, opisie filmiku. Także żeby nie było problemu potem z jego odczytaniem. Dobra, dzięki wielkie, do zobaczyska, trzymajcie się, cześć. Łapki w górę lub w dół, podawajcie co w komentarzach jest ewentualnie z tym filmikiem nie tak, co jeszcze dorobić, czy coś zmienić, efekt wizualny, cokolwiek. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.